Listopad nas rozpieszczał, lecz na horyzoncie widzimy ochłodzenie. Magdalena Pecka, kłaniam się i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Obszar wyżowy rozciąga się od basenu Morza Śródziemnego po Morze Czarne. Nad resztą kontynentu oraz nad Wyspami Brytyjskimi dominują niże wraz z frontami. Jak widzimy, fronty oddzielaj, oddzielają ciepłe powietrze od chłodniejszego, dlatego wraz z nasuwaniem się frontu nad Polskę zacznie docierać do nas chłodniejsze powietrze z północy. Natomiast najbliższej doby pozostaniemy jeszcze w napływie ciepła z południowego zachodu. Jutro najchłodniej w Oslo i w Sztokholmie trzy stopnie, a najcieplej w Atenach dwadzieścia jeden i tam pełne słońce. Nadchodząca noc w kraju jeszcze pogodna i ciepła, jedynie na północy wzrośnie zachmurzenie i tam występować będą opady słabego deszczu. Wiatr umiarkowany, silniejszy nad morzem i w Sudetach. Temperatura od trzech stopni w Małopolsce do dziesięciu na Pomorzu. Piątek pochmurny na północy i tam deszcz. Więcej chmur również w pasie centralnym Polski, ale na południu możemy jeszcze liczyć na sporo słońca. Wietrznie w górach i nad morzem. Wysoka temperatura utrzyma się na Dolnym Śląsku, gdzie lokalnie pojawi się nawet siedemnaście stopni. Po południu na warszawskich barometrach zobaczymy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem hektopaskali. W sobotę ciepłe powietrze zalegać będzie jeszcze na Podkarpaciu i tu będzie najcieplej do dziesięciu stopni. Strefa z opadami deszczu głównie w pasie centralnym Polski. O poranku mgły na południu, które mogą dłużej się utrzymywać. Słonecznie jedynie na północnym wschodzie i tam w nocy z soboty na niedzielę temperatura spadnie poniżej zera. Niedziela dość pogodna na północy, w centrum i na południu pochmurno z deszczem lub mrzawką. Maksymalnie od dwóch stopni na Suwalszczyźnie do dziewięciu w Polsce południowej. W poniedziałek poranek z mrozem, w dzień miejscami deszcz będzie mieszać się ze śniegiem. Występować będą także opady krupy śnieżnej. Od trzech do pięciu stopni jedynie na Podkarpaciu cieplej. We wtorek na przeważającym obszarze kraju bez opadów, deszcz jedynie na wybrzeżu, a śnieg na krańcach północno-wschodnich i w górach. Maksymalnie do pięciu stopni na zachodzie. Środa nadal deszczowa nad morzem i tam już słabszy wiatr. Opady mieszane w południowo-wschodnich regionach. Chłodno w całym kraju. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia.